Trzy nowe maszyny na targach Agritechnica prezentuje firma APV, a z nami jest pan Lech Bieżuński, przedstawiciel firmy APV. Panie Lechu, o czym my tutaj dzisiaj będziemy rozmawiać? Jakie urządzenia macie jako nowości tutaj w Niemczech?
Dzień dobry. Na targach w Agritechnice przedstawiamy właśnie trzy nowości. Są to maszyny do odchwaszczania, do pielenia i do pielęgnacji. Jedną z pierwszych maszyn, którą tutaj widzimy, jest to Rotary Crusher, w skrócie RC. Maszyna występująca w trzech szerokościach roboczych 6 metrów, 9 i 12. Jest to rozwiązanie, które pozwala nam na kruszenie podłoża na polu, na odchwaszczanie, na napowietrzanie, na przerywanie parowania. Wzmaga również kanały kapilarne, aby lepsze było podsiąkanie wody.
To jest zupełnie nowe urządzenie, a nie jakaś odświeżona odsłona poprzedniej maszyny.
Ten model jest jak najbardziej nowy, jest kilka elementów, które generalnie odróżniają nas dość istotnie od maszyn konkurencyjnych. Maszyna pierwszy raz jest pokazana publicznie, chociaż już mamy z nią doświadczenia testowe, ponad rok pracujemy nią w polu.
Dobrze, przejdźmy teraz do drugiego urządzenia. Może opowiemy o tym siewniku do podsiewu, bo tam również mamy zmiany, prawda?
Tak, jeżeli chodzi o GP600, mamy tam zastosowaną nową sekcję wysiewającą. GP600 jako maszyna do pielęgnacji użytków zielonych jest to produkt bardzo dobrze znany w Polsce, częściej występuje w sprzedaży w wersji 3-metrowej, natomiast oczywiście sekcje pracy są zbliżone. Zastosowaliśmy z kolei nowe rozwiązanie, czyli siew bezpośredni trawy, już nie rozproszony powierzchniowo, a prowadzony szczelinowo w łąkę. Pozwala nam to na umieszczenie nasion trawy na konkretnie wybranej przez użytkownika głębokości. Najczęściej jest to w granicach centymetr, 1,5 centymetra w glebie.
I też nie rzutowo, tylko już rzędowo bardziej.
Dokładnie tak, rzędowo w odstępach co 12,5 cm. Zestaw bardzo dobrze sprawuje się zarówno w podsiewie, jak i w siewie czystym. Drugą maszyną premierową jest maszyna RW. Również jest to maszyna występująca w trzech szerokościach roboczych, czyli 6 metrów, 9 i 12. Nowa generacja naszego pielnika obrotowego RH. Elementem łączącym te dwie maszyny tak na dobrą sprawę są tylko te gwiazdy obrotowe, natomiast system zawieszenia, system ich kontroli, docisku, to wszystko się zmieniło. W tej chwili mamy gwiazdy, które są dociskane hydraulicznie, regulacja oczywiście z poziomu kabiny operatora. Zawieszenie ramion noszących te gwiazdy są w ten sposób skonstruowane, że niezależnie od występujących nierówności na polu zachowają równomierny docisk na podłoże. Trzecią naszą nowością, którą prezentujemy na wystawie w Hanowerze, jest pielnik międzyrzędowy HS, HM. Te dwie nazwy, one odnoszą się do systemu mechanicznego i pneumatycznego, jaki może być zastosowany w tym pielniku. Jest to pielnik, tak jak już wspomniałem, międzyrzędowy. Od 4 do 12 rzędów możemy tym pielnikiem opielać. Jest tu zastosowane również kilka rozwiązań odróżniających nas od konkurencji. Są to dłuta, które nie potrzebują żadnych ekranów ochraniających. Dłuta pracują przy roślinie bardzo blisko, nie uszkadzając jej. Również system zawieszenia ma możliwość być skolerowany z isobasem. W tym momencie możemy wykorzystywać kontrolę sekcji przy polach z klinami. Możemy sobie poszczególne sekcje wyłączyć z pracy w czasie jazdy.
Kiedy te maszyny pojawią się na naszym rynku?
Planujemy na początek pokazać maszyny w Kielcach na Agrotechu w 2024 roku. Następnie kilka tych maszyn mamy w planie zaprezentować w Polsce na pokazach u rolników indywidualnie w polu.
Na targach Agritechnica duże stoisko wystawia koncern AGCO, a wśród niego oczywiście marka Valtra, gdzie jest z nami pan Andrzej Jamroziński, przedstawiciel firmy AGCO. Panie Andrzeju, niech pan powie tutaj właśnie, o jakim produkcie będziemy rozmawiać.
To jest generator diesla, który jest głównie użyty do produkcji energii elektrycznej w wypadku zakłóceń w normalnej sieci elektrycznej. Na przykład w rolnictwie, kiedy wyłączony jest prąd, można za pomocą generatora diesla wytworzyć na potrzeby własnego gospodarstwa energię elektryczną na okres przerwy w dostawie prądu.
O jakiej mocy tutaj mówimy, jeśli chodzi o to urządzenie i dlaczego właśnie na stoisku Valtry jest ono prezentowane?
Urządzenie jest produkowane w przedsiębiorstwie AGCO Power w Finlandii. To przedsiębiorstwo jest częścią koncernu AGCO, którą częścią tego koncernu jest również Valtra. I w tym przypadku akurat jest to poprzez Valtrę sprzedawane i pod marką Valtra.
Od jak dawna jest to tutaj w ofercie?
O, już chyba ponad 10 lat, dokładnie nie mogę powiedzieć, ale sądzę, że już ponad 10 lat.
Jest duże zainteresowanie tego typu produktem?
No akurat w zeszłym i w tym roku sprzedaliśmy bardzo dużo tych urządzeń na Obszar niemieckojęzyczny, ale nie tylko. Jest to związane z tym w tle będącym kryzysem.
Zabezpieczenie się przed jakimiś lockdownami, tym bardziej przy jakiejś produkcji zwierzęcej, no to jest już praktycznie konieczność, prawda?
Zgadza się, jeżeli jest duża hodowla zwierząt, to na ogół już po półgodzinnej przerwie prądu straty są ogromne, które przekraczają wielokrotnie cenę takiego urządzenia. Zakres mocy tych urządzeń jest od 60 do 250 kilowoltamperów lub do 200 kilowatów, potocznie się używa tej jednostki. To jest dosyć taka wielkość, zakres wielkości, który typowo się nadaje dla mniejszych przedsiębiorstw i bardzo dobrze pasuje dla potrzeb rolnictwa.